Mamusie, tatusiowie, my pupy chcemy oddychać, a teraz to jeszcze łatwiejsze, bo nowa jakość pieluszek Lupilu Premium to do dwóch razy szybsze wchłanianie. Od poniedziałku pieluszki Lupilu Premium, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Oddychające Lupilu Premium, daj pupie oddychać.
Białe ubrania z czasem szarzeją?
Wypróbuj Vanish do białych tkanin. Już w dwudziestu stopniach szarość to przeszłość. Z Vanishem ubrania bielsze niż przy użyciu samego środka do prania. Zaufaj Vanish, zapomnij o plamach.
Lidlowy przegląd cenowy.
Rośnie temperatura rozmów o różnicach cenowych w Biedronkach.
Na wakacjach drożej? Co na to klienci?
Jak się o tym dowiedział, to byłem w dolinie.
A myślałem, że jestem przygotowany na wszystko.
Sprawdziliśmy górskie miejscowości. Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. Ceny tych produktów w Biedronkach w górach były wyższe niż w innych badanych miastach. Nawet o ponad trzynaście złotych. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
Dokucza ci kręgosłup? Wraz z wiekiem twoje kości są mniej wytrzymałe. Spada mineralizacja i gęstość kości, co naraża je na kontuzję i osteoporozę. Dlatego chroń swoje kości i stosuj Molekin Osteo. Molekin Osteo zawiera wysoką dawkę niezbędnego dla kości wapnia, ale również witaminy D i K, które wspierają jego wchłanianie. To tak zwany trójkąt dla mocnych kości, bo lepiej zapobiegać niż leczyć. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Te urocze stworzenia to słodziaki plamiste. Cechują je plamy ubraniowe, których przybywa z mijającym dniem. Wraz z zachodem słońca zaczyna się ich usuwanie. Jedni je namaczają i szorują, inni używają żelu Vanish. Nowy żel ma aż o pięćdziesiąt procent więcej aktywnego tlenu. Dodany do prania usuwa nawet tłuste plamy w krótkim cyklu, czego sam środek do prania nie potrafi. Zaufaj Vanish, zapomnij o plamach. Teraz produkty Vanish w super cenach dostępne w drogeriach Rossmann.
Gorąco. Bardzo chce mi się pić. Podasz mi wodę?
Podam ci, ale Litorsal Senior Plus. Sama woda to za mało. Potrzebujesz elektrolitów i minerałów.
Litorsal Senior Plus, wzbogacony o witaminę D, to produkt stworzony z myślą o nawodnieniu dla seniorów. Zawiera elektrolity, minerały i witaminy niezbędne w ciepłe dni i podczas wysiłku fizycznego. Dodatkowo usprawnia krążenie i dodaje energii. Litorsal Senior Plus dla nawodnienia i wzmocnienia. Litorsal Senior dostępny również w formie saszetek.
Rodacy znów rzucili się do loteriady. Do wygrania smartwatche, smartfony, bony wakacyjne, aparaty, gotówka i siedem wspaniałych aut. Dołącz do loteriady.
Kiedyś myślałam, że menopauza to koniec czegoś. A to dopiero początek. To mój czas, by zadbać o siebie od środka. Mogę zapomnieć o objawach menopauzy dzięki Duofem.
Duofem dopasowany do dobowego rytmu. Składniki tabletki na dzień łagodzą uderzenia gorąca, nerwowość i pomagają kontrolować wagę. Składniki tabletki na noc dodatkowo wspomagają spokojny sen i młody wygląd skóry.
Wracasz do siebie, a może odkrywasz siebie na nowo. Duofem, numer jeden na menopauzę.
Znowu złapał cię skurcz mięśni? Odczuwasz drętwienie i mrowienie kończyn? Może brakuje ci magnezu? Pozbądź się skurczy. Sięgnij po Zdrovit Skurcz Senior. Preparat zawiera magnez, niezbędny dla prawidłowej pracy mięśni, potas dla utrzymania prawidłowego ciśnienia oraz ekstrakt z głogu wspomagający krążenie krwi. Zdrovit Skurcz Senior to preparat magnezowy stworzony z myślą o potrzebach seniorów. Zdrovit Skurcz Senior i niech skurcz cię nie ogranicza.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Kupuj taniej w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, energooszczędne pralki, odkurzacze bezprzewodowe, lodówki no frost, piekarniki parowe, smartfony, smartwatche, rowery elektryczne, komputery gamingowe, termoroboty, ekspresy w super niskich cenach. Więcej promocji w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Brudnych naczyń stertę masz? Bosch i Finish na nich czas.
Like a boss.
Nie myj ręcznie, zakręć kran. Oszczędź wodę, dobry plan. Z każdym myciem pewna czystość. Z twoich naczyń zniknie.